Bomba poszła w górę, start do gonitwy o nagrodę Skowronka dwa tysiące metrów i ruszyły. Nierówny start, słabiej wystartował Ehud, a na prowadzenie wysunął się Ogier Nasz, faworyt gonitwy pod Aleksandrem Reznikowem, trenowany przez Mieczysława Mełnickiego, siedmioletni ogier. On o klasę przewyższa pozostałych uczestników, dlatego narzuca od początku ostre tempo, nie chce ryzykować wyścigu rozgrywanego na końcówkę, gdzie będzie decydowała e, szybkość. Celius, drugi z koni liczonych w tej gonitwie dosyć daleko, prowadzony na przedostatnim miejscu przez Antona Turgajewa, to koń z numerem czwartym. Celius jest synem derbisty Ostragona, który wygrał tej derby na Służewcu. Celius jako trzylatek biegał nieźle, wygrał dwie gonitwy, a później ze starszymi Arabami dobrze się spisał w nagrodzie porównawczej, zajmując piąte miejsce. Na razie bez zmian pozycji prowadzi faworyt Nasz. Na drugiej pozycji galopuje Bond, drugi z koni trenowanych przez Mieczysława Mełnickiego pod Siergiejem Wasiutowem. Widzimy właśnie na prowadzeniu Nasha, za nim Bond, blisko jest też Gilbert pod Wiktorem Popowem, kolejnym z Rosjan ścigających się na Służewcu. Gilbert w poprzednim sezonie wygrał wyścig we Wrocławiu, ścigał się tylko tam, teraz próbuje swoich sił na Służewcu. Na czwartej pozycji jest Hefajstos, dosiadany przez Wieczysława Szymczuka. Tego konia wyhodował Bogdan Ziemiański, zmarły niedawno były świetny dżokej i trener, a Hefajstosa trenuje syn Bogdana Ziemiańskiego, Krzysztof. Na piątym miejscu wspomniany już Celius, a lekko odpada z odstawki Ehud pod Anią Gil. Ania Gil sprawiła dzisiaj sporą niespodziankę, zajmując drugie miejsce w trzeciej gonitwie na czcionce, ale na razie Ehud w odstępie. Nasz narzucił przyzwoite tempo. Aleksander Reznikow podbudowany dwoma poprzednimi zwycięstwami. Pilnuje go Siergiej Wasiutow na Boncie. Trzeci jest Gilbert. Hefajstos na czwartym miejscu, piąty Celius i odpada niespodziewanie Ehud, który był obok nasza jednym z faworytów gonitwy. Dwa konie Mieczysława Mełnickiego na froncie wyścigu w połowie prostej. Prowadzi Nasz przed Bontem. Na trzeciej pozycji galopuje Gilbert. Nie ma dwóch koni, które były tutaj liczone, Celiusa i Ehuda. Łatwe zwycięstwo, prowadząc od startu do celownika, odnosi Aleksander Reznikow na Naszu. Drugi jest Bond. O trzecie miejsce walczy Gilbert z Celiusem i w celowniku trzeci jest Gilbert, czwarty Celius, a więc trzecie z rzędu zwycięstwo Aleksandra Reznikowa.